Przylądek Wichrów. Wczoraj po kolacji pan Rato, kierownik kolonii, na które wysłali mnie rodzice, i to był fajny pomysł, zebrał nas wszystkich i powiedział: Jutro pójdziemy na wycieczkę do przylądka Wichrów, piechotą, przez las, z plecakami, jak dorośli mężczyźni. Będzie to dla was wspaniały spacer i porywające przeżycie. I pan Rato wyjaśnił, że wyruszymy wcześnie rano i że pan Genou, intendent, da nam przed wyjściem suchy prowiant. Więc wszyscy zawołaliśmy trzy razy hip hip hurra! I bardzo zdenerwowani poszliśmy spać. Rano o szóstej drużynowy przyszedł nas obudzić i musiał się nieźle namęczyć. Załóżcie grube buty i weźcie ze sobą swetry, powiedział. Nie zapomnijcie o chlebaku na suchy prowiant. Zabierzcie też piłkę do siatkówki. Druhu, druhu, zawołał Benon. Mogę zabrać aparat fotograficzny? Oczywiście, Benonie, powiedział drużynowy. Zrobisz nam zdjęcie na przylądku Wichrów. Będzie fajna pamiątka. E, chłopaki, zawołał Benon strasznie dumny. Słyszeliście? Będę robił zdjęcia. Chwali pięta, odpowiedział Kryspin. W nosie mamy twój aparat. A zresztą ja i tak nie dam sobie zrobić zdjęcia. Będę się ruszał. Mówisz tak, bo mi zazdrościsz, powiedział Benon, bo sam nie masz aparatu. Ja nie mam aparatu, zawołał Kryspin. Trzymajcie mnie, bo umrę ze śmiechu. W domu mam aparat o wiele fajniejszy od twojego. Kłamiesz i jesteś głupi, wrzasnął Benon. No i zaczęli się bić, ale szybko przestali, bo drużynowy powiedział, że jak się będą wygłupiać, nie pójdą na przylądek Wichrów. A potem drużynowy krzyknął, żebyśmy się pospieszyli, bo inaczej spóźnimy się na zbiórkę. Zjedliśmy porządne śniadanie, a potem żeśmy ustawili się w kolejce do kuchni, gdzie pan Genou dawał każdemu suchy prowiant i pomarańcze. Trwało to dosyć długo i pan Genou zaczął się trochę denerwować. Szczególnie kiedy Paulin podniósł do góry swoją kanapkę i zawołał: Przepana, tu jest kawałek tłuszczu! No to go zjesz, powiedział pan Genou. U mnie w domu, skrzywił się Paulin, mamusia nie pozwala mi jeść tłuszczu, a zresztą ja nie lubię tłuszczu. To go zostawisz, powiedział pan Genou. Przecież powiedział pan, żebym go zjadł, wrzasnął Paulin. To niesprawiedliwe, ja chcę do domu. I zaczął płakać. Ale w końcu wszystko się ułożyło, bo Gwalbert, który już zjadł swój tłuszcz, zamienił się z Paulinem na kanapki. Wyszliśmy z obozu, pan Rato szedł pierwszy, a za nim my, drużynami razem z drużynowymi.
Zupełnie jak w prawdziwym pochodzie. Kazano nam śpiewać mnóstwo piosenek i śpiewaliśmy bardzo głośno, bo byliśmy bardzo dumni. Szkoda tylko, że było jeszcze wcześnie i nikt nas nie widział. Zwłaszcza kiedy przechodziliśmy koło pensjonatów, gdzie spędza wakacje pełno ludzi. Chociaż w końcu otworzyło się jedno okno i jakiś pan zawołał: Czy wyście powariowali, żeby urządzać krzyki o tej porze? A potem otworzyło się drugie okno i inny pan zawołał: To pan się tak drze, pateł? Nie starczy, że przez cały dzień musimy znosić pańskie bachory? To, że się bierze dodatkowe dania lonszła, to jeszcze nie powód, żeby zadzierać nosa, zawołał pierwszy pan. Potem otwarło się trzecie okno i jeszcze inny pan zaczął coś krzyczeć, ale nie wiemy co, bo byliśmy już daleko, a ponieważ głośno śpiewaliśmy, nie było dobrze słychać. A potem zeszliśmy z drogi i poszliśmy na przełaj przez pole. Dużo chłopaków nie chciało iść, bo na polu były trzy krowy. Powiedziano nam jednak, że jesteśmy mężczyznami, że nie ma się czego bać i kazano iść. Ale śpiewał tylko pan Rato i drużynowi. My żeśmy się dołączyli do chóru, kiedy skończyło się pole i weszliśmy do lasu. Las jest strasznie fajny, pełno tam drzew, jakich żeście w życiu nie widzieli. I tyle liści, że nie widać nieba. Jest zupełnie ciemno. I nawet nie ma ścieżki. Musieliśmy zatrzymać się na chwilę, bo Paulin rzucił się na ziemię krzycząc, że się boi, że zabłądzi i że zjedzą go leśne zwierzęta. Słuchaj, mój mały, powiedział nasz drużynowy, jesteś nieznośny. Popatrz na swoich kolegów, czy oni się boją? Wtedy jakiś chłopak zaczął płakać i powiedział, że tak, on też się boi. A potem rozbeczało się jeszcze kilku, ale myślę, że tylko tak udawali dla śmiechu. A potem przybiegł pan Rato i kazał nam ustawić się dookoła, co wcale nie było łatwe z powodu drzew. Pan Rato wytłumaczył nam, że powinniśmy zachowywać się jak mężczyźni i powiedział nam, że jest mnóstwo sposobów, żeby odnaleźć drogę. Przede wszystkim jest kompas, a poza tym słońce, a poza tym gwiazdy, a poza tym mech na drzewach, a poza tym on już tędy szedł w zeszłym roku, więc zna drogę i dosyć tych żartów. Naprzód marsz! Nie mogliśmy ruszyć się od razu, bo trzeba było zebrać chłopaków, którzy się trochę rozbiegli po lesie. Dwóch bawiło się w chowanego. Jednego znaleźliśmy od razu, ale drugi schował się za jakimś drzewem i trzeba było wołać zbite szklanki, żeby za niego wyszedł.
Inny chłopak szukał grzybów. Trzech grało w siatkówkę, a Gwalbert długo nie mógł zleźć z drzewa, na które się wspiął, żeby zobaczyć, czy nie ma czereśni. A kiedy wszyscy już się znaleźli i mieliśmy iść dalej, Benon zawołał. Druhu, wracam do obozu. Zapomniałem zabrać aparat. A ponieważ Kryspin się roześmiał, zaczęli się bić, ale przestali, kiedy nasz drużynowy krzyknął: Dosyć, bo wam przyleję! Bardzo żeśmy się wszyscy zdziwili. Po raz pierwszy zdarzyło się, żeby nasz drużynowy tak krzyczał. Szliśmy bardzo, bardzo długo przez las i zaczynaliśmy już być zmęczeni, a potem żeśmy się zatrzymali. Pan Rato podrapał się w głowę i kazał drużynowym ustawić się dookoła. Wszyscy wymachiwali rękami, pokazując różne kierunki. I słyszałem, jak pan Rato mówi: To dziwne, musieli chyba wyrąbać kilka drzew od zeszłego roku. Nie mogę odnaleźć moich znaków. A potem poślinił palec, podniósł go do góry i zaczął iść. A myśmy poszli za nim. Ciekawe, nic nam nie mówił o tym sposobie na odnalezienie drogi. Po długim marszu wreszcie wyszliśmy z lasu i znowu przeszliśmy przez pole. Ale krów już nie było, pewnie dlatego, że zaczął padać deszcz. Więc pobiegliśmy do drogi i weszliśmy do jakiejś budy, gdzie żeśmy zjedli suchy prowiant, śpiewali piosenki i fajnie się bawili. A potem, kiedy deszcz przestał padać i zrobiło się bardzo późno, wróciliśmy do obozu. Ale pan Rato powiedział, że nie uważa się za pokonanego. Jutro albo pojutrze wybierzemy się na przylądek Wichrów autokarem. Kochani rodzice, jestem bardzo grzeczny. Jem wszystko i dobrze się bawię. Tylko chciałbym, żebyście napisali do pana Rato list z usprawiedliwieniem, żebym nie musiał leżakować. Taki jak ten, który zaniosłem pani, kiedy nie udało nam się z tatą rozwiązać zadania z arytmetyki. Fragment listu Mikołaja do rodziców.